Cześć, z tej strony ja, witam wszystkich serdecznie w Armored Warfare. Dzisiaj będziemy rozmawiać o B M D dwa, czyli kolejny, kolejny pojazd wsparcia, rozpoznania tego typu celów się nadaje. Tym razem troszkę się zmieniło uzbrojenie względem poprzednika. Tutaj, tutaj, gdzie jest nasze... O, już był gdzieś, tu jest B M D jeden. Widzicie, B M D jeden był z działkiem. Oczywiście też miał e, pociski kierowane, ale strzelał w tam odstępie dobrych kilku sekund. A teraz mamy mm, szybkostrzelne tutaj działko. No, wygląda to tak jak w szybcioszkach, no, ale najważniej, najważniejsze jest i tak tutaj to. Tym jesteśmy w stanie całkiem, całkiem fajne czołgi poprzebijać i dotkliwie je poranić. No i dlatego też biorę tego pana. Dzięki niemu te pociski latają znacznie, czas przeładowania jest znacznie krótszy. Oczywiście tutaj zamiast tego pana możecie brać tą panią, jeśli chcecie mieć lepszy kamuflaż, czyli z daleka strzelać. No, celność standardowo, lepsze rozpoznanie. Um, też no fajna, fajna jest ogólnie do tego typu pojazdów, ale oczywiście pamiętajcie, um, jeszcze jest dobry, ale on jest dobry do wszystkiego, ten koleś. Pamiętajcie oczywiście, żeby się nie przyzwyczajać do tych wszystkich dowódców, bo ma być ten system zmieniany. Ja to tak podejrzewałem już od, od jakiegoś czasu, że tutaj to nie zostanie w tej formie, bo jest za dużo, za dużo nieścisłości, niektórzy są bardziej przegięci i bezużyteczni, więc tutaj przynajmniej jakiś częściowy rebalans tutaj tych dowódców musi być. Załoganci też ten rozwój jest taki no nijaki tak naprawdę, te dwie umiejętności troszkę mało, za szybko się je robi, to musi być wydłużone w czasie, żeby to się robiło przynajmniej z rok. Jak nie jeszcze dłużej, coś ala, ala W O T to ma, no ma to sens, jeśli się chce tutaj graczy jak najdłużej przy grze zostawić. No ale wracając do naszego B M D, całkiem nieźle, niezłe tutaj pociski przeciwpancerne, odłamkówka standardowo na to, co nie możemy ugryźć, no i te pociski są bardzo, ale to bardzo fajne. Jeśli chodzi tutaj o ulepszenia, to albo sobie, jeśli lubicie grać na dystans, to bierzecie zasięg widzenia, albo z kolei zwiększacie załogę, żeby mieć tutaj wszystkie. Co prawda tej załogi no niewiele jest, bo tylko dwie osoby, ale, ale zawsze coś można tutaj zwiększyć. No tutaj standardowo to jest, to jest, to jest, jeśli chodzi o pancerzenie, jedyny słuszny. Można by to też było akurat, jeśli chodzi o pancerzenie, troszkę, troszkę bardziej tutaj, no albo aby doszły jakieś nowe, też ciekawe do wyboru, bo tutaj na przykład wybór jest chyba najlepszy w sile ognia, bo tutaj jest się nad czym zastanawiać. No, mobilności w technologii też tam po części dwa są zazwyczaj, ale w opancerzeniu jest tylko jedno słuszne i, i tyle. Później jak mamy więcej, to oczywiście bierzemy kolejne. No ale głównie chodzi o to, żeby dawały tutaj punkty życia. Fajnie by było takie opancerzenie typu dodatkowe, takie jakie mają na przykład Challengery czy inne czołgi tam wyższego tieru, albo żeby po prostu zwiększało nam pancerz, czyli zamiast tam stówki mamy sto dziesięć milimetrów pancerza, coś takiego, to też mogłoby być ciekawe. No może kiedyś przyjdzie. Eee, dobra, jeśli chodzi o te ogólne, to brałbym tutaj obrażenia zwiększone. Jak strzelamy z tego, to na każdy pocisk po kilka więcej obrażeń robi się kolosalna liczba. Ewentualnie obrażenia i minimalna celność. Albo tutaj no, czas przeładowania to nie bardzo. Chyba że, że nastawiamy się tylko na to, a wtedy można brać, no ale to by lepiej było wziąć sobie ten czas przeładowania i w ten sposób to ugryźć. Zaraz pokażę, pokażę bitwę. Jak widzicie, jeżdżę tutaj bez tego silnika, go nie kupowałem. No za dużo nie daje, zero dwadzieścia dwa to jakaś rewelacja mega nie jest. No i cóż, można kupić sobie zahartowanego w boju i zrobić z niego coś a la premkę. Więc czy jest to dobry wybór? No tylko dla tych, którzy, którzy lubią te pojazdy, bo oczywiście B M D dwa jest naprawdę groźny w odpowiednich rękach i jeśli nim dobrze pogracie, no zobaczycie zresztą w bitwie za chwilę, to można nim naprawdę sporo natłuc i, i, i zajść niektórym przeciwnikom tutaj i za plecki w razie czego. No naprawdę, naprawdę dobry, dobry pojazd, ale również można bardzo szybko zniknąć. On ma mało, mało, mało punktów życia, więc no, równie dobrze można szybko, szybko zejść, jak i mocno komuś zaszkodzić. Jeśli chodzi o ulepszenia, to najlepiej zacząć od tego, później wziąć sobie te pociski, następnie tutaj całą resztę. No silnik, tak jak mówię na końcu, najmniej ważny, prawie nic nie daje, no ale oczywiście jak już go mamy, jeździmy, no to bierzemy wszystko, ulepszamy. Więc w tej kolejności ja bym to robił. No i dobra, chyba wszystko omówiłem, więc zapraszam na bitwę.
Będziemy jechać tutaj mapa standardowo na lewo, jeśli mamy pojazdy zwiadowcze, no to tutaj jest, jest co świecić. Ewentualnie możemy też jechać tutaj na prawo, również przy tej, przy tej rzece, co jest na środku. Gdzieś tam koło niej się trzymać, świecić za tą górką. No ale ja osobiście, jeśli już mam zwiad, to wolę z tej strony. Tak samo jak gram z drugiej strony, to no tutaj faktycznie z drugiej strony jechanie na ten sektor F, F sześć, F pięć jest, e, właściwie E pięć, E sześć jest dosyć ciekawe, ale i z tej strony, co teraz jestem, jest bardzo miło i przyjemnie, jest co świecić, jest gdzie się schować. A czasami przeciwnicy tutaj w ogóle nie jadą, więc można, e, można nagle znaleźć się na totalnej flance. Jeśli są jakieś artylerie, to nagle zaczną znikać, więc dzieją się, dzieją się cuda. No, tutaj sobie pomalutku postaramy się pojechać, coś wyświecić. Ale trzeba, trzeba też uważać, bo tutaj naprawdę łatwo, jak tylko zaświecimy się w złym momencie, to bardzo łatwo zejść. To jest na trzy strzały. Nawet na tym, na tym tierze po trzysta trzydzieści dostaniemy kulki, nas nie ma. M K pięć, już sobie przełączam tutaj na, na rakiety. Już mnie wyświetliło. Pocisk w celu. Te pociski są naprawdę przyjemne. Można nimi tutaj sporo, sporo uprzykrzyć życia. No już niestety ten sobie poleci w siną dal. I zobaczcie, jeden strzał, drugi strzał i już jestem na, na jedno walnięcie. No tak jak mówiłem, to jest trzystrzałowiec i nas nie ma, więc na to trzeba bardzo uważać. Tutaj jak się zaświecimy w złym momencie, to po prostu znikamy. No zresztą jak większość zwiadu, no tak się kończy ta bajka po prostu. Więc tutaj trzeba być niezwykle, niezwykle ostrożnym albo niezwykle szybkim, chociaż akurat no tym pojazdem granie coś, coś takiego jak typowym zwiadem, czyli no na tym poziomie Foxem, się mało opłaca. No Fox jest znacznie mniejszy, Więc trafienie go jest o wiele trudniejsze niż trafienie nas. Poza tym Fox jest, no, no jak nie patrzeć, no pojazdem bardziej stworzonym do takich rajdów niż my, a i tak mało widać rajdowców w akcji. Większość ludzi gra ostrożnie. No tak jest łatwiej grać zwiadem, grać ostrożnie, świecić, wycofać się, cały czas mieć jakiś teren, za który można się schować, żeby nie dostać nagle mm, kilku strzałów i nie zniknąć. To są pojazdy, pamiętajcie, B M D i wszystkie inne tutaj w tej linii, one łykają wszystko, nawet od najsłabszych zwiadów, najsłabszych działek, większość tego po prostu wchodzi. Trzeba, trzeba brać tutaj poprawkę właśnie, że jak będziemy tutaj obrywać zbyt, zbyt często, no to no znienawidzimy te pojazdy. No, no niestety. Tutaj ich, ich, ich bronią nie jest pancerz, ich bronią jest tutaj pozostanie niewidzialnym i świecenie z daleka i, i staranie się właśnie nie ujawniać, pozostawać w cieniu. Ewentualnie jak już mamy jakiegoś kolosa, no to objeżdżanie jak najbardziej, zajeżdżanie od tyłu akcji, ale to najczęściej dwójkowo, żeby ktoś, taki czołg się skupił na, na kimś innym, a my wtedy właśnie wykorzystujemy to, że on jest zajęty walką z naszym jakimś tutaj kolegą i, i, i wtedy pomagamy. No bo zobaczcie, tutaj na przykład szarża jest mało ciekawym pomysłem. Zobaczcie, zaraz by mnie ktoś tutaj zaczął naparzać i skończyłaby się zabawa bardzo szybko. No tutaj oczywiście ten teren jest dosyć ciekawy. Zobaczcie, jedzie tutaj, jedzie Foxik, więc go już biorę na cel. Oczywiście trzeba się ruszać, chociaż on tutaj tylko raz we mnie trafił. Mogło to być dla mnie znacznie, znacznie gorzej się skończyć. No Fox na szczęście nie ma działka szybkostrzelnego, on ma tych pocisków tam, już nie pamiętam, on miał pięć, sześć, w każdym razie jest na kanale, można zobaczyć, więc troszkę inaczej się nim gra. A teraz jeszcze sobie tutaj w kolejnego można postrzelać. Jak widzicie, no gram bardzo, bardzo tutaj staram się nie pokazywać prawie w ogóle. No właśnie, już artyleria, to o czym mówiłem. Tutaj chce się mnie pozbyć. No nie dziwię się, sto czterdzieści sześć to mnie może na strzał sprzątnąć. Ale zobaczcie, jest tutaj czołg, jest to Leopard dwa A V, czyli mm, dobrze pamiętam, dobrze pamiętam. Niedawno pokazywałem wersję I C E, to jest szóstka. Zobaczcie, szóstka, a my mamy piątkę. Bierzemy sobie pociski nasze i pocisk leci.
Bum. Od przodu. To jest to, co mówiłem o, o Leosiu, że on jest, on jest fajny, ale ten jego pancerz często stanowi, stanowi problem. No to jest zbyt łatwo, mogą niektóre pojazdy sobie z nim radzić. Chciałem tutaj dobić tego M sześćdziesiąt, ale, ale nie bardzo była okazja. Teraz troszkę w tego Exp-tanka. Jego możemy od boku spokojnie tam sobie przebijać. Oczywiście lepiej mu nie dawać szansy, żeby tutaj nas miał na celowniku. Zobaczcie też, jak szybko znikam ogólnie z radarów. Jest znowu Leopard wyjechał, już się nie boi. Więc znowu zmieniamy sobie na nasze kierowane rakietki, pociski właściwie i walimy. Dół, dolna blacha, bez problemu. sześćset dziesięć obrażeń. No już artka, tutaj ona cały czas czuwa, na szczęście nie trafiła. I znowu leci. Do widzenia. Widzieliście, bez problemu możemy sobie poradzić z szóstkami na tym pojeździe dzięki tym rakietom. Oczywiście musi być dogodna sytuacja, warunki sprzyjające. No, na tej mapie tak rozstawionym właśnie jak jesteśmy, możemy sporo podziałać. Jak widzicie, trzy tysiące dwieście na tym pojeździe można ugrać i, i to walcząc właśnie na przykład. No sporo dostał ten Leopard, on tysiąc trzysta sześćdziesiąt dostał, więc myślę, że to jest coś, co wiele osób zainteresuje, że możemy tutaj tą piątką tak bacić sobie szóstki, dlatego też ten filmik pokazałem. No można, owszem, te pociski A T G M są bardzo, bardzo konkretne, od boku praktycznie chyba wszystko przebijają z szóstek, więc naprawdę przyjemna sprawa. Zresztą sami wypróbujcie. To tyle. B M D dwa, bardzo przyjemny pojazd. Oczywiście, no tak jak mówię, może szybko zniknąć, no ale coś za coś. Coś za coś, moi drodzy, trzeba mieć to na uwadze, grając tego typu pojazdami w tej grze. Wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się i udanych bitew. Cześć!